No i tak właśnie dzisiaj będziemy się relaksować. Więc oto zestaw, jaki kupiliśmy. pięć metra kabla.
Nie ma to jak zabawa z tatą. I tak to wygląda, że są właśnie wszystkie wyspy, które chcielibyśmy obejrzeć. Jest...
Dzień dobry, witajcie w nowym dniu. Jest godzina dziewiąta, dopiero wstaliśmy. Zaraz zjemy śniadanie i zrobimy plan tego dnia, co będziemy robić dzisiaj. Dzieci się bawią od rana. Chyba wyspany. Kawka już wypita.
A ja?
Weź sobie ketchup i połóż tam na tym. Uważaj, bo są moje buty.
Smacznego, Elena.
Dziękuję, rodzinko.
Przyczepa ciągnięta traktorem. Pierwszy raz widzę. No i Włosi krzyczą od rana. A my cały czas jemy sobie śniadanie i zaraz się ogarniemy.
W ciszy i w spokoju.
Prawie uderzyli w drzewo. Trochę są zablokowane i nie wiedzą, co mają <laughs> zrobić. Sąsiedzi już zaparkowali przyczepę, a my się przygotowujemy na plażę. Idziemy na plażę?
Tak, ale ja trzeba więcej ciebie.
Tak. Patrzymy tutaj na mapie. My jesteśmy zaparkowani tutaj na trzysta trzydzieści pięć, obok właśnie toalety.
Tutaj.
I tutaj mamy jedną plażę, tutaj mamy drugą plażę i pewno pójdziemy tutaj, ponieważ tutaj jest bar, może wypijemy jakąś kawę. Tutaj jeszcze mamy windsurfing, jest gdzieś tutaj był zaznaczony.
Tato, znalazłam twój telefon.
O, tutaj tak naprawdę sprawdzimy, ile to kosztuje, może spróbujemy. Pościel zostawiliśmy sobie na zewnątrz, niech się trochę przewietrzy, a my idziemy na plażę.
Bi, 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 bi.
Tą pierwszą plażę właśnie znajduje się tutaj od razu. I tutaj jest jeszcze taka zatoczka i co to by było, jak to się nazywa?
Wiesz co? Nie wiem, tam jest napisane, jak to się nazywa.
No jest jakaś informacja, zobaczymy, tak jakby jeziorko jest stworzone.
Ale tam jest część Parku Narodowego, bo widać, że ptaszki yy, tam są jakieś fajne.
Elena nie może się zorganizować. Pomóc ci? O, tutaj jest właśnie ta szkoła windsurfingowa.
Dolphin windsurfing.
Niestety nie ma też tutaj cennika, trzeba o wszystko dopytać.
Eee.
Ale widzimy, że lekcje są podzielone właśnie na początkujących, średnio zaawansowanych, prywatne, dla dzieci.
I nie tylko windsurfing, można wynająć sobie kanu albo supa.
Tak, i też je tam widać właśnie, jak wyglądają.
No, tych właśnie można wynająć, jednoosobowe. No szkoda, że nie ma cennika, żeby od razu wiedzieć, ile to kosztuje. My idziemy dalej na drugą plażę.
W prawo czy w lewo?
Prosto. Pokaż, który. Tamtym chciałeś płynąć. Dobrze, znajdziemy. Mama pewno znajdzie nam taką wycieczkę, wiesz? Prawda, mamo?
Oczywiście, że tak. Chcemy stąd się dostać na archipelag La Maddalena i właśnie można to zrobić za pomocą katamaranu.
Tutaj nad samą plażę widać sporo namiotów i mają piękne widoki. I już dochodzimy do plaży. Nie jest tak daleko, jak nam się wydawało, mimo tego, że jest na drugą stronę. To jest ten bar, można kupić lody, drinki, kawę blisko do plaży. Sporo osób tutaj widzimy, że ma własny sprzęt do surfowania.
Plaży.
Plaża jest strzeżona, jest ratownik.
Elenko, tutaj zejdziemy, chodź.
O, pięknie. To co, gdzieś tutaj się rozstawiamy? Zobaczymy, czy woda jest zimna. No, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Można się wykąpać, ale są fale duże. Paulina już rozkłada ręczniki. Sara śpi cały czas w wózku.
Jeszcze że nie wzięliśmy.
Czego nie wzięliśmy?
No tych kołków, co kupiliśmy, żeby nam nie zwiewało.
A, no właśnie, kupiliśmy specjalne takie kołki, które miały trzymać ręczniki i ich nie wzięliśmy.
No.
Brawo my. Namiot rozłożony, ale ledwo się trzyma. Jest bardzo mocny wiatr. Paulina poszła po śledzie. Muszę go tutaj trzymać, bo odleci. Elena się bawi w morzu. Bardzo mało ludzi jest. No dobra, to już mamy śledzie.
Tak, tutaj chyba nawet te się przydadzą po prostu.
Możemy.
Wzięłam taki kamyk.
No, spróbuj. No i takie żabki właśnie kupiliśmy na koc. Wbijamy do ziemi.
Patrz.
Postawimy kolejny. Po tej stronie. Elena, czekaj! No i tak właśnie dzisiaj będziemy się relaksować. Chrop, chrop.
To?
Tu, tu.
Bi, bi.
Bip, bip. Powoli się zbieramy. Idziemy do domu na obiad. A później może skoczymy jeszcze na basen. Pięknie tutaj jest. Dzisiaj nikogo nie było na leżakach. A koko! Gdzie poszła Elena? Elena! Gdzie ona jest? O, koko!
Ktoś tu kiedyś uprawiał kitesurfing.
Zbieramy się, Elena. Uhu. Już gotowy. Zostaliśmy sami na plaży. Idziemy do domu na obiad. No i już jesteśmy z powrotem. To, co mi się podoba tutaj jest, że mamy zewnętrzne prysznice tutaj od razu. Że można sobie wziąć prysznic.
No.
I zaraz się bierzemy za obiad. Co będzie dzisiaj na obiad?
Dzisiaj będzie spaghetti alla carbonara.
Alright. Elena, ty co jesz?
Pakista.
Krakersy?
Aha, a ja będę jadła zaraz literki.
Dobra. Fryteczki? Nie sądzę. Będą spaghetti alla carbonara. Nie słyszałaś, mamy? Boczek już się smaży. Ładne mięsko mają tutaj we Włoszech.
Dobrze, mamy jajko.
Dziękuję bardzo. A co u taty? Z daleka już czuć przepiękny zapach. A to patrzę od nas.
Mm.
Mamo, proszę jajko. Niam, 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 niam.
Może nie tak dużo. Dużo pieprzu.
Ua.
Smacznego! Wszystkim smakuje.
Skończyły nam się ciasteczka plazma, które Elena bardzo lubi. I idziemy do sklepu kupić, tak? Tak. A jednocześnie zrobimy zakupy, poszukamy przedłużacz do kuchenki, żeby ją postawić tutaj na zewnątrz. Na Google znalazłem, że Brico jest tutaj blisko w pierwszej miejscowości. No to jedziemy. Już jedziemy. Tutaj mamy taką naklejkę z kempingu nam dali. Musimy ją nakleić na siwy.
Tato, dlaczego?
Nie wiem, Elena tak chcieli, żeby wiedzieć, że jesteśmy tutaj zarejestrowani. Jeszcze przełożę siedzenie Eleny. Dobra. Jeszcze przekładamy siedzenie.
Ja chcę tutaj.
Chcesz z przodu siedzieć?
Tak.
Dobra.
Będę się trzymać.
Nie no, przełożymy twoje siedzenie tam i będziesz mogła siedzieć z przodu.
Nie chcę tutaj.
Siedzenie już zamontowane. Elena, siadaj. Możesz?
Kocham cię, tato.
Też cię kocham.
O,
Siadaj, tak jest. Pasy.
ty mnie pomóż.
Ja ci pomogę, dobra. Jedna rączka. Druga rączka. I zapinamy. Opa. Gotowi?
To to czasem to się świeci.
Sprawdzamy. Brico. Tutaj. Start. dwanaście minut. Jedziemy.
Aha.
Gdzie?
Tam, na górach. Tych.
No. Zobaczymy, skąd tutaj wyjechać, Elena. Nie wiemy, gdzie jest droga wyjścia. O, już ludzie idą na surfing.
O.
Jesteśmy już na miejscu, tutaj jest Brico, ale również jest Eurospin, jest M D, więc całe takie centrum handlowe jest tutaj. Sam przedłużacz nie znaleźliśmy, bo tutaj są jakieś włoskie standardy, ale za to kupiłem kabel pięć metrów oraz wtyczki, więc idziemy do domu ich zamontować. Tutaj po drodze mamy taki punkt widokowy i rzeczywiście warto się tutaj zatrzymać. Piękne widoki są. Więc oto zestaw, jaki kupiliśmy. pięć metra kabla, zwykłą wtyczkę
Mama, na, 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 na.
i zaraz zrobimy z tego przedłużacz. Więc mamy to wszystko zamontowane. Idziemy spróbować, czy działa. Podłączymy tutaj kabel. Bierzemy kuchnię na zewnątrz. Włączamy kabel. No i działa. Elegancko.
Łe, łe, łe. Tato.
O, już się nagrzała. Uważaj, Elena, to jest gorące teraz. Dobra. Więc mamy pięć metrów przedłużacz. Nie wychodzi to tanio, bo z dwadzieścia euro chyba wyszło. I już nie będziemy musieli korzystać z gazu. Elegancko. Dzisiaj kupiliśmy płyn do spłuczki za dwadzieścia pięć euro. Nie wystarczy na piętnaście razy.
Mamo, nie można kabelki?
piętnaście? Nie. E, cały czas jesteśmy na północy Sardynii, koło miejscowości Palau. Plan na dzisiaj jest taki, aby troszeczkę posprzątać w przyczepie, zrobić pranie, ponieważ nam się troszeczkę nazbierało, e, a także ogarnąć samochód. Dimitar już się zajął tutaj odkurzaniem. Mamy taki odkurzacz samochodowy.
Więc on tutaj odkurza, a ja chcę zrobić pranie. Jeżeli chodzi o pralkę, to znajduje się ona tutaj w budynku sanitariatów. Tutaj są też umywalki dla dzieci, część toalet damskich, miejsce do prania, miejsce do zmywania. I na tej ścianie jest właśnie pralka, tak oznaczona. Pralka i suszarka. Pranie kosztuje sześć euro, a tu jest toaleta chemiczna. Ale zanim pranie, to muszę iść do recepcji, żeby rozmienić pieniądze, ponieważ trzeba tam wrzucać po jednym euro. Udało mi się rozmienić pieniądze w recepcji bez problemu. To teraz zajmiemy się właśnie praniem. Zdejmuję pościel i zanoszę do pralki. Pościel przygotowana. Dimitar tutaj rozkłada dla dzieci namiot. Elena ma koleżankę z kampera obok. <laughs> A ja biorę pranie i idę do, do pralni. Pranie jest już w środku, wrzucam monety. Wybieramy teraz cykl. I za czterdzieści minut niecałe będzie gotowe. Trzeba też wyjąć poduchy i je wytrzepać na zewnątrz, żeby troszkę odświeżyć. Jest też zabawa w tym sprzątaniu całym. Nie ma to jak zabawa z tatą.
Jesteś na szczyt, Elena! Jesteś na Mont Blanc.
Wyjmiemy teraz jeszcze duże poduszki i odkurzymy w środku. Tak, i teraz położymy je troszeczkę inaczej, żeby się nie wygniatały zawsze gąbki po jednej stronie. Hmm.
Le, mi, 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 tu, tu, wa, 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 wa.
Dziękujemy za występ artystyczny. A teraz przejdźmy do materaca. Na Allegro udało mi się kupić takie ochraniacze na materace nieprzemakalne. Z jednej strony są właśnie podszyte taką folią, tutaj takie filcowe jakby i są zakładane na gumkę. I prawie idealny rozmiar, tam chyba pięć centymetrów tylko się różniło. I bardzo fajnie chroni tutaj i tak samo na duże łóżko. Też mamy taki, o, taki pokrowiec. Zaraz go założę.
To jest jej miś.
I tak to wygląda.
To jest jej pomidor.
A jeszcze z takich praktyczniejszych rzeczy to mamy tutaj taką wiszącą półkę z Ikei, która tak naprawdę powinna służyć do wózka, do łóżeczka dziecięcego czy przewijaka.
Nie, ja zjem pomidor. A szary ogórek.
I bardzo fajnie się tutaj wpasowało właśnie na listwę górnego łóżka.
Chcę jajecznicę.
Jajeczniczkę, co nie? Jeszcze zrobimy jajeczniczkę, zanim będziemy wszystko sprzątać do końca.
Mhm.
No proszę, jajeczniczka pojedzona. Ja idę już zrobić, idę przełożyć pranie yy, do suszarki. I nie wiem, dlaczego na każdym kempingu jest tak, że drzwi są zawsze po złych według mnie stronach i niewygodnie po prostu przekłada się z pralki do suszarki. I zajmuje to więcej czasu. No nic, przekładam i suszymy. sześć euro też kosztuje suszenie. Pieniądze są w środku. Tutaj się odlicza. I cykl trwa sześćdziesiąt minut. Czyli godzinkę. Dobra. Idziemy dalej ogarniać. Posprzątane, poprane. Teraz czas na obiad. Co mamy dzisiaj?
Risotto.
Mhm, mamy specjalny ryż, mamy kurczaka. Będzie to risotto z kurczakiem i pomidorami.
Ale ja nie lubię pomidorami. Ja bez pomidorów poproszę.
Ogarnięci, obiad zjedzony, teraz pakujemy się do samochodu. I tata zaprasza nas na deser do pobliskiej miejscowości Palau.
Takie.
Palau.
Ile mamy?
Palau.
dziesięć minut?
dziesięć dwanaście minut, tak.
No to hej ho.
C'est moi, ce soir, it's you and me, c'est quoi? Je suis, maybe, the only one I need. Bonjour, j'adore, you're all I want and more. Ça va, au revoir, it's only un, deux, trois.
Znaleźliśmy parking blisko centrum, albo nawet w samym centrum i idziemy. Idziemy w stronie portu zapytać o wycieczki. Chcemy się dostać na La Maddalena,
Archipelag.
archipelag, tak, i zobaczymy, jakie są wycieczki. A Elena chce deser. A później szukamy miejsca, gdzie zjemy deser.
Tutaj doszliśmy do portu turystycznego. Nie ma normalnego wejścia z parkingu dla wózka. A widzimy, że jest pełno już tutaj naganiaczy tak zwanych osób oferujących właśnie wycieczki. Widzimy tutaj, że tłum turystów się wysypuje z każdego statku. I tutaj znaleźliśmy taką ofertę za pięćdziesiąt euro od nas i za dziewczynki po dziesięć euro. Lunch można dokupić dodatkowo, więc chyba zdecydujemy się tutaj kupić, prawda? I tak to wygląda, że są właśnie wszystkie wyspy, które chcielibyśmy obejrzeć. Jest półtorej godziny stopu w jednej, godzina w drugiej. Jest też z daleka widoczna plaża różowa, która jest oczywiście strzeżona. No i do Madaleny również możemy tędy dopłynąć. To jest ten statek.
Zbiera się tutaj też trochę ludzi, więc chyba musimy zrobić rezerwację za chwileczkę.
Chodź, Elena.
Tylko obstawiam, że jest nam potrzebna gotówka. Musimy też poszukać bankomatu. To Dimitar stanie tutaj i, i zarezerwujemy też na jutro. Więc udało nam się kupić. Dzisiaj zostawiliśmy pani tylko dziesięć euro zaliczki. Jutro mamy zapłacić pozostałą część. Musimy tutaj być najpóźniej o dziesiątej. O dziewiątej czterdzieści pięć jest preferowane, żeby zrobić check-in na łódce. A my teraz idziemy szukać tego obiecanego deseru dla Elenki.
Elena chce lody.
Świetnie, ja też.
Gdzieś tam była gelateria, więc trzeba poszukać.
No to szukamy gelaterii.
Znaleźliśmy w końcu lody.
Tak jest. Ja mam dolce latte i pistacje.
Jakie macie?
Pyszne są.
A ty, Elena, jakie masz?
Tak już. Mm. Kremu fatę.
Kremowate. A ja nie lubię lody.
A po przeciwnej stronie od lodziarni jest właśnie sklep z produktami typowo sardyńskimi i można tutaj kupić e, sławne wino z Sardynii, które podobno daje długowieczność. No i oto jesteśmy już w samochodzie.
A co to za dźwięk?
Załatwiliśmy wszystko, co chcieliśmy dzisiaj, więc wracamy już na kemping.
Mamo, co to jest za dźwięk?
C'est moi, ce soir, it's you and me, c'est quoi? Je suis, maybe, the only one I need. Bonjour, j'adore, you're all I want and more. Ça va, envoie, it's only un, deux, trois, un, deux, trois.